Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy. Słuchajcie, gramy sobie dzisiaj w minigierki.
Hejka!
Jak widzicie, już nam się tu wgrywa mapka.
Jej, super!
Eee, mamy dzisiaj, słuchajcie, pierwszy dzień świąt. Wczoraj nie było niestety odcineczka, nie wyrobiliśmy się. Mam nadzieję, że nam to wybaczycie. Mieliśmy dużo roboty, jeździliśmy po rodzinie, nie było naprawdę kiedy, słuchajcie.
Tak, było dużo, dużo pracy, słuchajcie. Jest, jesteśmy.
Ym, zaczynamy minigierki, a już dzisiaj właśnie chcemy wam życzyć wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego, kochani, w tym nowym świąt, dokładnie.
Zdrowych, wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego nowego roku. Oby były dla was...
Oczywiście.
Ło, ło!
Wow, ej, ja już spadłam! Mnie już przeniosło.
O co chodzi? O co chodzi?
Ej, ja już...
Już?
Tak.
Ale to się...
Tak. Uważaj, bo on strzela... I uważaj, uważaj! Mówił o po...
Ale ciężkie, pierwszy raz to w ogóle grałem teraz. Znaczy...
Wiesz, o co chodziło, że ta platforma się ruszała, trzeba było pewnie yy, przesuw...
Mhm. Aha, dobra, ja myślałem, że coś tam spada na to, ale to nie.
nie? Przemieszczać się po prostu.
No dobra.
Dobra, to czekamy.
Raz mi się udało, słuchajcie.
Czekamy na następną mapkę, ja jestem ciekawa.
<laughs> trzydzieści jeden sekund zostało, <laughs> ale dobra, ale słuchajcie.
Piszcie w komentarzach, słuchajcie, co dostaliście od Mikołaja <laughs> w tym roku.
No właśnie, dajcie znać w komentarzu, bo nam poszło na początek.
Czy byliście grzeczni?
Ej, to jest taki jarmark, zobacz w ogóle, taki jarmarczek.
No. To idziemy zobaczyć na jarmark.
Dzień dobry, panie Czacha, co pan tu ma?
Wow. Ja nie byłam na jarmarku nigdzie.
Uhuhu, panie kochany, świąteczny tryb Grinch, dobre, nie?
Ja nie mam kasy, ty. Dobra, nie.
Niezłe, niezłe. Słuchajcie, jesteśmy w kolejnej minimapce. Ej, znowu się chyba strzelamy.
Dobra, ja też...
To strzelanie to jest takie średnie.
Y... Dobra, ale...
Za dwie sekundy już, no, no.
Trzeba się schować, słuchajcie. Ja się chowam tu za tym.
Jak to leci, pokaż.
Zobacz, Seba.
Okej, dobra, widzę.
Zobacz, gdzie się schowałam.
To jakiś typ tam jest.
Ja się chowam. I muszę wytrzymać pięćdziesiąt jeden sekund tutaj.
A to chodzi, żeby jak najwięcej ich wyeliminować tam, nie?
No ja wiem.
Tamten na dachu siedzi.
Dobra, idę.
Tu stoi typ.
Ja się boję, ci powiem. Tam tu są czerwoni, dobra.
A czemu ja go nie mogę...
A ty gdzie jesteś? Poszłeś?
Tu niebieskiego jakiegoś strzelam.
Okej. Tylko utrzymaj się na tej mapce, żeby, żeby ci nie, nie pozabijali tak szybko.
Ale on jest zacięty.
Czekaj.
Ciężko ich trafić tam. A jest chyba ten, dałem radę. A czemu tego nie mogę zastrzelić, no?
Trafiłeś? A ty jesteś niebieski! Ty ja jestem czerwony!
Aha, ty, bo ja do niebieskich strzelam, jak jestem głupi, ty! Ja pół godziny walę w tego... W tego typa, nie?
Ej, ale ja jestem czerwona, rozumiesz?
Jakim cudem on miał pół końcówkę życia i mnie jeszcze załatwił?
Ja ci, ja, ej, nie podglądaj, gdzie ja jestem, bo mnie pozabijasz.
Jestem słaby w to. Ja już nie gram, już załatwili.
Ej, ty... Jo.
Czerwona drużyna wygrała.
No my wygraliśmy.
Jaki, no ja się co, co się dziwię, no przecież jak, jak chłop nawala w swoich.
<laughs> Ja nie mogę, żeś odwalił teraz dobrze.
Nie, ale wstyd. Ja cię, to było dobre, nie?
Ej, piszcie, czy wy też tak kiedyś mieliście.
No nie, na pewno ja tylko tak miałem, przecież kto taki normalny tak <laughs> w swoich strzelał, a jeszcze się cieszę i to nie ucieka w ogóle, nie ucieka, nie?
<laughs> Ja I ty, ja wygrałam.
Co za koleś, co za koleś. Ej, no faktycznie twoi wygrali, no.
Nasi wygrali. Dzięki, dzięki.
Teleportowanie. Strony zaczną spadać za osiem sekund. Unikaj spada. Aha, okej, ale dobra, o co chodzi na razie?
No to ja na pewno przegram, bo już nie wiem, o co biega tutaj.
Na czym mam stanąć?
O, o, nie, o. Jest, dobra.
A co ty zrobiłeś? Ło!
To będzie tu?
Zobacz. No. Jejka, wiem o co chodzi teraz.
O, tu będzie tu chyba.
Dalej, gwiazd pod gwiazdką.
Niezłe. A teraz?
Mnie już przytrzasnęło. O, jesteś, jesteś.
Jest, to samo, to samo, to samo, no.
Dobra.
Teraz chyba tu.
Też będzie to samo, to samo, to samo mogłeś stać też.
Okej, to samo chyba.
No. Ej, wydaje mi się, że wygrasz teraz. Będzie to samo.
W końcu.
Będzie to samo też. Stój, stój tutaj.
No, dobra, a teraz środek chyba, tak?
Ej, tutaj, tu, tu, tu. Tu będzie.
Jest tutaj też.
Leci, leci.
Do góry. Trójkącik chyba.
Dobra, trójkąt. Okej, udało ci się.
Ja sam zostałem?
Jeszcze jeden trójkąt.
A nie, jeszcze jeden jest, tak?
Tak, ja już nie, mnie już nie ma.
Duszek jakiś. Czy... A nie, to jest duch, tak? To co? Nie wiem, o co chodzi.
Uważaj, uważaj.
dziewięć sekund zostało.
Tu, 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 gwiazda. Dobrze.
Kółeczko.
dziewięć sekund. I, i już koniec.
W końcu. Dobra, świetna robota, udało się. Tutaj się udało, słuchajcie.
Super. No to gratulacje.
<clears throat> To, to już musicie mi wybaczyć, że do swoich strzelałem niebieskich. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeszcze jedna minigierka, bo znowu, słuchajcie, mamy gości i tak na szybko nagrywamy dla was.
Myślę, że
Widzicie, jakie poświęcenie?
no, kochani, naprawdę.
Ha? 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 Dobra, spirale wzniesienia, spiralne wzniesienie, dobra.
No.
Ciekawe, a, czyli co, tu musimy iść pod tą górę, tak?
Mm.
I coś będzie spadać, przeszkody jakieś w dół chyba.
Mhm. I coś będzie na nas. Tak.
Okej.
Taki tor przeszkód trochę.
Powiem wam szczerze, że ja to ostatni raz grałem z Nikolą, było, ja nie wiem, dawno, z rok, dwa lata temu, to zupełnie inne gry były.
Temat.
Fajne są teraz te gierki. Mhm. I właśnie ktoś mi ostatnio z was w komentarzu pisał, że słuchajcie, gramy, zagraj sobie w minigierki. I macie rację, bo jest nawet spoko.
Dobra, ej.
O nie!
Ej, ej, ej. Jezu, no idę, idę, przeszłam.
Boże, to, to nie chciało stanąć?
Tak.
To trzeba po prostu biec, no.
Jesteś? Po prostu, Jezu, dobra, ja już.
Up. Uważaj, to jest ciężkie.
Ej, nie mam, jestem. Dobra.
Ej, dobra, ja już, dobra, już wiem, o co chodzi, nie?
Dobra, ja też. No, jestem za tobą.
O, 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 o. Jesteś za mną?
No, prawie.
Okej.
Ale dobre to jest ty.
Niezłe. Ja jestem pierwszy tak naprawdę, ale nie wiem, czy to się tu liczy.
Nie, chyba nie. Najważniejsze, ale dwadzieścia pięć sekund, no.
Ej, co tu się stało?
Ło!
To ja zahaczyłem, czy ten typek koło mnie?
Nie wiem.
osiemnaście sekund zostało, słuchajcie, serduszko jest, nie wiem, co to miało znaczyć, ale jeszcze jestem w grze. Wyprzedzili mnie. Jezu, udało się, słuchajcie, mamy to, a ty?
Jezu. Udało ci się? Ja dziewięć sekund, dobra, jestem.
Dobra, i to było easy, to było easy, słuchajcie, to, to tak na szybko jeszcze jedna minigierka, bo naprawdę to było easy.
No, to było fajne.
Także słuchajcie, czekamy za następną gierką. Już ostatnią, bo jest, jest, jestem ciekaw, jestem ciekaw, jestem ciekaw. Ty może tu trzeba stać, bo wtedy sobie gdzieś polazłem. I gdzie ty jesteś?
No, jestem tutaj, stoję.
Okej.
To widzę z innego, z innego kraju też ludzie są. Bitwa ceg ceglana, okej.
No to zobaczymy, co to będzie.
Okay. To
Za dziesięć sekund się włączy.
osiem, siedem i słuchajcie, zaraz będziemy się cegłami pewną. Mamy nadzieję, że będziemy razem w drużynie.
Oby nie, bo jak jestem z tobą, to przegrywam.
Dobra. No i co?
Bo ty strzelasz do swoich.
Bitwa skończy się w pierwszej trójce graczy z największą... Bądź pierwszej... Aha. K O, czyli tu trzeba jak najwięcej osób załatwić.
Oho, Inta, no to chyba żartujesz.
Okej. Okay.
Ja nie idę nigdzie. Jezu, ale czym?
No dobra, ale on już mnie załatwił. To nie, że wychodzę z tej gry. Nie, okej.
Ja...
Jest, załatwiłem jedną. Czyli jak najwięcej K O musi tu być. To ty.
Nie, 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 nie.
<laughs> Chodź tu, dawaj tego żółwia! Jak to? Czemu ty nie giniesz?
Nie wiem. A ty mnie zabijasz?
Jest, dobra.
O nie, ej, ja teraz wpadłam.
No.
Ale ty jesteś.
Ten jaki miecz ma. Ty, Rambo, chodź do tu. Chodź, się zmierzymy, cwaniaczku.
Ej, kto to mnie rzucił czymś?
Jest, załatwiłem go.
Ej, to możesz różne mieć.
Ty dobry w to jestem. Tak, bo na dole sobie wybierasz granaty różne, co chcesz. O, sam sobie chyba strzeliłem w nogi teraz, ej. To jest dobre z... I czemu tak daleko jestem? Dawaj, granatnik.
Ej, zabijają chyba, wiesz, że mi się udało.
Ej, no gdzie oni mnie wysadzili tak daleko? Ej, ale bez sensu, zanim ja tam zejdę.
No.
Gdzie ty jesteś?
Ja biegnę sobie tam.
No, ale mnie wywalili, ej.
Dobrze ci tak.
Tak daleko.
No. Bo ty jesteś, ty jesteś oszust.
Jaka rakieta jest?
A! Kurczaki blade! Zabiła mnie!
Ej, jak to się stało, że już... Dobra, okej, ale kto?
Ja też nie mam. Dobra.
Zwycięzcy. Nie, to my się nawet nie, nada, nie nadaliśmy na to.
Ugh.
Także słuchajcie, my kończymy nasze dzisiejsze minigierki. Dajcie znać, czy chcecie kolejny odcinek z minigierek, bo są naprawdę fajne.
Tak, kochani. Super. Odpoczywajcie sobie dzisiaj.
To co? Zdrowych, wesołych świąt, też odpoczywajcie. Ja na szybko obrabiam, żebyście jeszcze to dzisiaj obejrzeli.
Dokładnie. My idziemy jeść krokiety.
I do zobaczenia, mam nadzieję, do jutra.
<laughs> Na razie.
Idziemy jeść krokiety.
Pa, pa.
Smacznego. Pa, pa!
Hej.